Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałem Wam zaprezentować mój nowy projekt łuku krymsko-tatarskiego z formy, którą przygotowywałem już dosyć długo, ale robiłem kilka poprawek, żeby uzyskać optymalny kształt i parametry łuku, i wyszło coś takiego. Konstruując ten projekt, brałem pod uwagę przede wszystkim to, żeby był łuk szybki, żeby był bardzo przyjemny dla łucznika, żeby się bardzo przyjemnie strzelało. No i dzięki temu kształtowi, dzięki temu projektowi udało mi się wyeliminować prawie do zera tak zwany handshot, czyli efekt potocznie zwany kopania łuku. Ten kształt jest właśnie tak skonstruowany, żeby siły działające jak najbardziej tutaj podczas strzału, żeby jak najmniej działały na rękojeść i nie powodowała właśnie tego handshocka. Projekt ten jest wykonany również dlatego, żeby tutaj było jak największe również bezpieczeństwo, no bo to jest bardzo ważne, żeby te łuki były trwałe, żeby tutaj się nic nie działo, żeby tak naprawdę wyeliminować możliwość tutaj w jakiś sposób uszkodzenia tego łuku, bo jest dosyć tutaj wyżyłowany, ma mały defleks i no w sumie refleks też zrobiłem taki bardziej płynny. No dobrze, jeśli chodzi o prezentację zdobienia, całokształt, no to oczywiście wiadomo, to było życzenie klienta. Bardzo ładnie to wyszło moim zdaniem. No i za chwilkę nałożymy cięciwę i zobaczycie, jak to pracuje. A więc tak wygląda z założoną cięciwą kształt tego łuku. Więc naciągniemy sobie go bez strzały. Ten łuk akurat ma siłę naciągu 45 funtów przy 28 calach. Zaraz zobaczycie, jak fajnie i płynnie z niego wychodzi strzała.
Może tutaj przejdziemy, żeby pokazać bardziej. Dobrze, teraz wykonam kilka strzałów. Po prostu bajka. Strzałem mam troszeczkę za lekki do tego łuku, ponieważ chciałem właśnie zobaczyć, czy przy lżejszych strzałach niż dopasowane tego zaciągu będzie jakiś handshock. Minimalny, ale bardzo minimalny występuje przy tych strzałach. Przy strzałach dopasowanych nie będzie tego. Dobrze, teraz może zrobimy. I właśnie tak prezentuje się ta konstrukcja. Bardzo szybka, bardzo płynna praca. Zero handshocka. Naprawdę jeden z najprzyjemniejszych łuków krymsko-tatarskich, jakimi strzelałem. Udało mi się to uzyskać dzięki temu właśnie kształtowi. Dzięki włączeniu do pracy kasanów. One pracują tutaj. One się w momencie, nie wiem czy zauważyliście to, jak zaciągam go, one się rozprostowują praktycznie do linii prostej. Pięcie. One tutaj pracują. To powoduje, że energia jest inaczej przekazywana i strzała leci bardzo płynnie, łuk dostaje większej szybkości, no i oczywiście mniejsze defleksy wyeliminowały troszeczkę jeszcze efekt właśnie kopania, czyli tego handshocku. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no i oczywiście zostawienia łapki w górę. Pozdrawiam.